Najlepsza darmowa reklama dla biznesu usługowego. Wizytówka Google pozwala Ci przeskoczyć nawet duże firmy, które wydają tysiące złotych na pozycjonowanie SEO swojej strony. Bo Google na lokalnym rynku promuje to, co lokalne i sprawdzone. Kiedy ktoś szuka usługi blisko mnie, czyli w mojej okolicy, to właśnie wizytówki są pierwszą rzeczą, którą zobaczy w Google. To tak, jakbyś stanął przed wejściem do sklepu klienta, zanim zobaczy kogokolwiek innego. Bo co ciekawe, ludzie nie ufają reklamom. Bardzo często je pomijają. W samym Google około 70% osób w ogóle nie klika w linki sponsorowane, czyli w linki do stron internetowych, które wynikają z tego, że ktoś płaci za to, żeby się wyświetlały. Ale ludzie ufają innym ludziom. A Twoja wizytówka bardzo często, jeżeli jest odpowiednio zrobiona, pokazuje opinie, realne oceny, realne zdjęcia wykonanych usług. Wyobraź sobie dwa warsztaty samochodowe. Pierwszy ma 50 pozytywnych opinii i zdjęcia zadowolonych klientów i naprawionych samochodów. Drugi ma pusty profil, bez żadnych opinii i bez zdjęć. Po prostu nazwa firmy. I jak myślisz, którego mechanika wybierze klient? Zaufanie to waluta XXI wieku, a profil firmy w Google pozwala Ci je budować bez wydawania fortuny na reklamy. Profil firmy nie jest po to, żeby ktoś go sobie po prostu oglądał. Jego zadaniem jest sprawić, żeby klient zadzwonił lub przyszedł. Masz tam przecież przyciski. Zadzwoń, wyznacz trasę, strona internetowa. Google skraca jego drogę do Ciebie do minimum. To tylko fragment filmu. Całość materiału możesz znaleźć na moim kanale YouTube Wojciech Dąbrowski. Link masz na górze w opisie profilu. A po więcej porad o skutecznym marketingu dla Twojego biznesu, koniecznie zaobserwuj ten profil.